Dzień pierwszy.
Uuu.
O, dzień dobry. O, dzień dobry, tu jesteś.
Dzień dobry.
Hej.
Witam.
Fajne oko. Dobra, nie robimy tego, Krystian. Nie marnuj robuxów na jumpscary.
Ale masz fajne słoneczne okul gili bili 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 bili.
Nie widzę siebie, ale mam nogi! O mój Boże, mam nogi w tej grze. Dobra, chodź, musimy iść z mamą porozmawiać.
O, wow, gdzie my idziemy?
Zakładam, że na dole jest.
Dobra, nie wiem.
Mamo, mamo, mamo! O.
Ma pupę zamiast twarzy. O Boże, dobrze, że taty nie widziałaś. <laughs>
Idę tatę zobaczyć. Dobra, nieważne. <laughs> Mamo!
O!
O, martwię się o waszego tatę.
E?
O nie, cały czas pije tylko Bloxy Cole.
<laughs>
<laughs> Porozmawiajcie z tatą i zobaczcie, co z nim jest nie tak.
Siema, dada.
O nie.
Chodź, Ola.
Tato, czemu pijesz tą Bloxy Colę? Ona jest niezdrowa. Lepiej pić wodę cały czas.
Tato Bloxy Cola.
O Boże, jak się obrócił do mnie.
O.
<laughs>
Masz Bloxy Colę dla niego przynieść.
Musimy porozmawiać. To bardzo poważne.
Idę po Bloxy Colę. Nie wiem, skąd ją wziąć, Ola, ale...
O. Musisz mi przynieść Bloxy Colę.
Skąd? Czy tylko podać?
Poczekaj, ja czytam, co on mówi.
A dobrze, dobrze, no to tam sprawdzaj, no.
Została mi ostatnia puszka. <laughs> Nie wiem, <laughs> czy długo tak wytrzymam. I do sklepu po drugiej stronie drogi. Dobra. Krystian, musimy wyjść na zewnątrz. Gdzie ty jesteś?
No, czekam.
A. <laughs> Nic mnie nie przejedzie, halo? <laughs> Dobra.
Nie wiem. <laughs> Poczucie winy, że kupiłaś tacie kolę, której nie powinien pić.
Daj ci moc, żeby zrobić wszystko!
Siema.
Dobra. Kupujemy Bloxy Cole.
Tu jest.
Halo?
Są też inne rzeczy.
<laughs> Krystian.
No co, no fajny jest, no.
Bloxy Cole jest za mną. <laughs> Dobra, demon.
<laughs> Nice.
A co to za komiks? O mój Boże. Dobra, weź tego przeczytaj.
Dobra, biorę kolę. Wziąłem.
Ja wzięłam kolę.
Wziąłem kolę, nieprawda, ja mam kolę.
Ja mam kolę, ja mam kolę.
Ja mam kolę, pierwszy będę z kolą. Ola, ja będę pierwszy z kolą.
Ja będę pierwsza, ja będę, ja będę, ja będę.
Kola jest pierwsza moja, tak?
Ja będę, patrz, ja otwieram drzwi.
Moja kola, ja. Właśnie otwieram drzwi, sam przechodzę przez futrynę, przez drugą futrynę, robię strajfa.
Pa, ja dałam.
Temu.
Totalnie ja. <clears throat> Możesz czytać tatę, ja będę mamą w takim razie.
O! Jak bardzo tęskniłem za moją jedyną prawdziwą miłością. Bloxycolą.
O!
Bloxycola, bogowie Bloxycoli wzywają mnie.
On wyleciał przez sufit.
A, nie zapomnij też odwiedzić swojej babci.
A.
Potrzebuję, żeby dostarczyć jej paczkę. Nice.
Okej, rozumiem. A jaką paczkę?
Okay. Tata wyleciał przez sufit. To w ogóle niepodejrzane.
Ale to, gdzie on jest? On jest na dachu czy w kosmosie?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Poleciał do fabryki Bloxy Coli.
Babciu!
Aha, dom babci jest dosyć smutny.
O.
No.
Babciu.
Babciu, czemu oglądasz Nyan Cata cały czas?
Co robisz, babciu?
Babciu! <laughs> Babciu!
Dziękuję, że przyszliście! <laughs> Czy dostarczycie moją paczkę do sąsiadów naprzeciwko? Tak, zrobimy to. Dobra, gdzie jest? A, dostarczona przez przypadek. O nie. Chciałam ją wysłać wczoraj, ale nikogo nie było.
No gdzie twój głos babci, no? Babciu!
Nie mogę, <laughs> nie mogę. Ale uważajcie, ten sąsiad jest dziwny. Okej, a gdzie ta paczka?
Ja mam w ręku.
A ja też mam w ręku, dobra, to idziemy.
Mamy dwie paczki.
Tak, bo przyszły dwie tak naprawdę. Babcia pewnie coś z AliExpress zamówiła.
Tak.
<laughs>
Tak. I w tej paczce jeszcze jest jeszcze 7 innych paczek.
Tak.
Ech. Siema, wchodzimy ci do domu, idę na piętro.
Siema, puk, puk! O, ten to wygląda zupełnie jak nasz. Siema. Proszę.
Co robicie w moim domu? A, macie moją paczkę? Dzięki, tak myślę. Mogliście zapukać. Ale jak już tu jesteście, to czemu nie poglądacie ze mną telewizji? Nie chcecie ze mną poglądać telewizji?
No nie wiem.
<laughs> Niezły żart. Powinniście być bardziej ostrożni, z kim żartujecie.
O mój Boże. Krystian, ja się go boję trochę.
Ja pójdę tu.
Nie...
<laughs>
Wiesz co, ja też tam pójdę do ciebie, tak nie chcę jakoś blisko niego siedzieć. Oglądamy...
Dobra, idę na pięterko.
Kota oglądamy. Nie no, musimy z nim obejrzeć.
Nie mogę.
Jesteś tu uwięziony. Usiądź obok niego. No i po co mu patrzysz prosto w oczy?
O, o. <laughs> Przepraszam.
<laughs> O Boże, jak on wygląda.
Myślę, że prąd się skończył, Ola. <laughs> Boję się jednej rzeczy, ciemności. Musimy zresetować generator, który jest za domem. Proszę.
O Boże, jak on wygląda.
<laughs>
O Boże. Dobra, zróbmy to szybko.
Czemu jest ciemno?
No bo wywaliliśmy prąd na całym świecie, a słońce też się wyłączyło. <laughs>
<laughs> Dobra, logiczne, logiczne. Głupi ja.
Logiczne, prawda?
Głupi ja, przepraszam.
<laughs> Musimy włączyć słońce!
No, długo się go resetuje, Ola.
O.
No.
Dobra, to ty to zrobisz. Ja nie będę tego robić.
Dzięki. Dzięki.
O,
Ola, coś tam szeleścił, jakaś wiewiórka.
<gasps> Tam jest jakaś ściana za nami? Dobra, wiesz co, mi się to nie podoba.
Zrobione.
Chodźmy tutaj może w tą stronę, do niego.
Idziemy, idziemy. Światło już nie działa światło.
Ej, Krystian?
Co?
Go już nie będzie, prawda?
Nie, czemu? Będzie. Przez okno go zobaczymy.
Mhm.
No dobra, może nie to okno.
Halo? O, dobra, jest!
Halo, uśmiechnięty! Wow!
Halo!
Włączaj telewizor znowu. Gadamy z nim. Dzięki. Wiszę wam przysługę. Pewnie powinniście iść już do domu odpocząć. Do zobaczenia. Dobra, Eldo.
Nara! Grzywkacz.
Grzywka.
Fajną fryzurę miał, nie ma co.
Mamo, czy tata wrócił już z Bloxy Cola spotkania?
A spójrz do góry, Krystian, niebo. Widzisz to białe?
Mhm.
Tam jest tata.
To jest biały ser.
Mhm.
Okrągły. Mama cały dzień w kuchni. No cóż.
Bardzo smutne.
Trochę takie życie. A co tu mamy w tym pokoju?
Chodźmy.
Co tu jest?
To jest łazienka chyba. O, tata jest tu u góry! Widzę go przez ścianę.
Tam jest tata, który się gapi przez okno, no.
Dobra, chodź spać. Idziemy spać.
Daję ci moc wszystkiego! Bloxy Cola! O! Okej, położyła mnie.
O. <laughs> Ja cię położyłam!
Albo ty mnie położyłaś.
Do spania!
Aha. No kurde. Nie mogliście zasnąć.
O! Ciekawe, czy dzień drugi.
Okej. Dzień drugi. Pewnie tato, że tata siedział w kibelku z Bloxy Colą i...
Ale tam nie ma kibelka.
Czy my naprawdę śpimy wszyscy w jednym po prostu pomieszczeniu i łóżka mamy obok siebie?
O! Pada deszcz.
Taty nie ma.
Chodź. Tata pewnie na dole Bloxy Cole pije znowu, jak codziennie.
<laughs> Dzisiaj przez słomkę.
Krystian, coś jest z mamą nie tak.
Meme. Bloxy Cola zawalona. Meme, co się dzieje?
Mamo, mamo, mamo!
Tata ciągle nie wrócił. Jak to nie był wczoraj?
Ja jestem mama! Cicho bądź!
A, dobra.
Tata znowu nie wrócił do domu. Idź się zapytaj sprzedawcy, czy go widział gdzieś w okolicy. Bo zaczynam się martwić. Uff.
Uf.
Uff. Musimy iść.
Uf. Idziemy. I co, myślisz, że to jest jego jedyny sprzedawca coli?
Pada!
Ja myślę, że on już tutaj ma przynajmniej z 5 handlarzy kolą.
Myślę, że to jest jego jedyny dealer. Bloxy Coli.
Dealer kolowy. Siema, masz kolę?
Poczekaj, fajna reklama!
Gdzie?
No tupa jaki czad. Widzisz?
Aha.
Ładny, nie? Dobra, gadamy z nim. <clears throat>
Ha, szukacie swojego taty. Wygląda na to, że chwilę go tu nie było. Wydaje mi się, że szedł w kierunku babci.
Babci.
Dobra, to idziemy do babciu.
<laughs>
Idę do ciebie, babciu.
O Boże, babcia dalej Nyan Cata ogląda. <laughs>
Babciu.
Babci, gdzie tata?
Teraz głos babci.
<laughs> Nie mogę, Krystian.
No dawaj, ty to zaczęłaś, ty to zapoczątkowałaś.
Przepraszam, ale wasz tata tutaj nie był. <laughs> Może sąsiad go widział? Dobra, idziemy.
Tak krótko, kurde, myślałem, że trochę więcej pogadasz tym głosem.
<laughs> Nie, na szczęście nie, dzięki Bogu.
Szkoda, szkoda.
Chodźmy do sąsiada.
No i idziemy. Do sąsiada.
Siema, sąsiad!
Siema, sąsiad.
Co tam powiesz?
Mhm.
Ta, twój tata tu był. Wywaliłem go stąd. A, zbyt dużo coli pił. Tak? Aha.
Aha.
I ciągle gadał bez sensu, zaczął mnie przerażać.
Przerażać.
Myślę, że jest z tyłu. Słyszałem jakieś uderzenia.
O Boże.
O, może łamie sobie kości.
No weź.
Halo?
Tato!
Tata? Tata!
Tata, tata, tata!
Halo?
Idź.
To zostawiam to tobie.
Nie, nie, idź z nim pogadać! Idź z nim pogadać.
Tato?
O, tato, wszystko okej?
Halo?
O.
O, złamałaś tatę.
Nie ma taty.
Złamałaś tatę, Ola!
O nie, nie ma taty!
O nie.
Jesteśmy w Hollow Grove. O nie, Krystian, jestem sama dobra, jesteś ty na szczęście też.
O. Tato, tato, masz oczy jak na lato.
Uff.
No to pupa.
No i po co to mówiłeś? Nie mamy obiektywa teraz.
Miał oczy. Eternity awaits.
Co to jest te...
Wieczność.
O, właśnie.
Wieczność.
Szeptają w ciszy.
Stoją w ciszy. Tak. The Hollow Scream.
A wiesz, że hollow to chyba znaczy głuchy.
Sama jesteś głucha, ty.
<laughs> O Boże, o Boże, nie podobało mi się to. <laughs>
<laughs>
Przestań.
Echa dawno zapomniane. Czas nakreśla bliżej,
<laughs> Nakreślam bliżej.
a nie dalej.
Thank you from the mountain. <laughs>
Światło idzie w górę.
Don't pepper, Krystian, to jest tata, który leci po Bloxy-Cole.
<laughs> Tata leci do nieba. O.
Halo?
Halo?
Tato!
Ło, siema tata! Moja głowa mnie zabija. To znaczy boli.
Mhm.
<laughs> Co się stało? Czemu jestem na zewnątrz? To wszystko jest takie zamazane. Musimy wrócić do domu i trochę Ty powinieneś iść do domu i trochę odpocząć. Ja nadgonię was za minutkę. Dobrze, nie ma problemu. Dobranoc, tato.
Tato, myślę, że powinieneś pójść porozmawiać z kimś a propos tego, że Bloxy Cola nie jest ambrozją i nie powinien... Krystian, czy to jest nasz dom? Tak, to jest nasz dom, dobra. <laughs>
<laughs> Krystian, czy to jest nasz dom? Nie, wchodzę do czyjegoś.
No myślałam, że wchodzisz do czegoś domu. O, dobra. Położyłam się.
Paćko, tak jest. Oh yes.
No znowu nie mogliśmy zasnąć.
Nie mogliście zasnąć. Pewnie dlatego, że tata całą noc pił Bloxy i siorbał.
Czyli już jesteśmy teraz trzeci dzień bez snu. O Boże, to teraz nam się wszystko to będzie wydawać.
Tato! Nie ma go.
<laughs> Dobra, to mina mamy dzisiaj będzie jeszcze bardziej kosmiczna.
My jesteśmy tak zmęczeni, Krystian.
Tak? Nie ma mamy.
Nie ma mamy. Mamo! O, Boże, tata!
Tata, co ty żeś zrobił? Za dużo Bloxy-Coli. Moja Bloxy-Cola zniknęła. Wszystko zniknęło.
O.
Potrzebuję więcej Bloxy-Coli. Czuję, jak energia ucieka z mojego życia, jak rozmawiamy.
Okej, czyli jednak musimy iść po Bloxy-Colę.
Dobra, idziemy po Bloxy-Colę. Czy mama dała mu bana na Bloxy-Colę?
Chyba że mama miała już tylko dość i się wyprowadziła.
No, jest taka szansa. Ale nic nam nie powiedziała?
Albo po prostu poszła do babci.
Siema, Bąbel. Masz Bloxy-Colę?
Siema!
Tata jest chory z braku Bloxy-Coli? Tak.
Boże, czemu te emotki piszesz?
Ale nie mamy już Bloxy-Coli.
O.
Wow. A może być trochę w śmietniku za sklepem.
Mhm.
Wywalamy je, kiedy są tydzień po przydatności. Ale powinny być okej do picia. A i mówię, powinniście wyszwać na bezdomnego Larry'ego. Nice.
<laughs> Bezdomny Larry?
No bezdomny Larry. Pewnie pije tutaj te wszystkie drinki.
O. Trochę za dużą głowę miałeś.
No jest bezdomny Larry, Ola. Nie podoba mi się bezdomny Larry.
O Boże. <laughs> Okej, stąd mnie nie zobaczy. Tutaj nie widzę jego...
Siema, bezdomny Larry.
Dobra, jednak... O nie, o nie, o nie, o nie. Krystian, nie chcę, ja nie chcę!
Grzebiemy w koszu. Koszu śmierci.
Larry, proszę, odsuń się. Larry się nie rusza.
Jeśli się pojawi, nie poruszaj się.
A!
O. O.
O!
Czy my jesteśmy w jakichś ściekach?
Nie wiem.
Halo?
Zaraz nam ktoś wyskoczy, nie? I się nie będziemy mogli ruszać.
Bloxy Knora.
Halo?
Halo?
A! Dobra, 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 zrozumiałam, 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 zrozumiałam.
Uhuhu. Ale ciekawie.
No przestań, ja się przestraszyłam! To było takie głośne.
Idziemy dalej, Ola. Po Bloxy Cole dla taty.
Ale ja się boję iść, poczekaj na mnie.
To trudne wyzwanie.
O! Dobra, dobra, dobra. On miał takie dziwne znaczki.
To trudne wyzwanie, ale wiesz.
On miał dziwne znaczki zamiast oczu.
Idziemy. Są drzwi.
<laughs> Ja stawiam krok po kroku, ja się tak boję!
Krok po kroku. Nawet nie widzę za bardzo, gdzie idę. Jest tak ciemno.
Dobra, wyskoczył. Nie no, ja widzę zielone światło.
Jest Bloxy Cola, Ola.
O mój Boże, Bloxy Cola!
Idziemy po nią, dawaj.
Idę, idę.
Zbieramy ją.
Czekaj, zaraz mi wyskoczy znowu.
Bloxy Cola.
Dobra, dobra, dobra. Dawaj, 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 dawaj.
Podnoszę ją.
Ja też ją podnoszę?
Mam.
Dobra.
O, idziemy, Ola.
Udało nam się. I co teraz?
Mam nadzieję, że bezdomny Larry nam jej nie zabierze.
O nie, pewnie się z nim będziemy bić.
Już prawie jesteśmy na miejscu.
Aha, znowu idź zobacz, co się dzieje za domem. Mhm. Dobra, tata znowu się spił Bloxy Coli i znowu wychodzi źle.
O Boże, jacy my wolni jesteśmy!
No bo my nie wypiliśmy Bloxy Coli.
Nie, bo my już tak długo nie śpimy, Krystian. Jesteśmy mega giga zmęczeni.
Mamo, wychodzimy, będziemy później.
Mamy nie ma w domu, zapomniałeś.
Ale mamy za swoim domem, czy za czyimś domem?
No po prostu za dom mamy iść. Halo?
Czy mama nakłada tynki w nocy? Na ścianę?
Czołem, tak.
<laughs> Mamo?
Mamo?
Halo?
O Boże! Okej.
Mama chciała się przytulić.
Mhm. Tak, totalnie.
Okej. Dobra, idziemy z powrotem do łóżka.
Skocz po pieluchę.
Zazwyczaj standardowo jak się tak gdzieś wychodzisz na dwór i matka cię atakuje, to idziesz potem spać z powrotem normalnie.
Poczekaj, poczekaj na mnie, ja tu jestem sama. Chodź może spać do babci na kanapę. Poczekaj na mnie, gdzie ty...
<laughs>
Wiedziałam.
Dobrze. Idziemy spaciu, spaciu.
Dobranoc. Mam nadzieję, że tym razem pójdziemy spać.
Mhm. Znowu nie będziemy spać.
No przestań.
No nie będziemy mogli spać, Ola.
O Boże, nie możemy znowu spać!
Mówiłem, mówiłem.
O, dzień czwarty.
Dzień czwarty. Bez Bloxy Coli. Idziemy pogadać z tatą. O, jesteśmy szybsi. Uuu, wyścigówka. Prrr.
Znowu pada.
Czy mama wróciła? Tato gdzie?
Aha. Tak, też go widzę. <laughs> Też go widzę. Tato.
Tato, <laughs> coś ci nie tak?
O.
Ja wszystko co wiem to Bloxy teraz.
A nawet imię się zmieniło, to jest Bloxy, a nie tata.
Bloxy, tak. O Boże, Bloxy, Cola, Bloxy, Yupi, Bloxy, Bloxy, Cola, Bloxy. Super. Dobra, to może kupmy tacie jakąś ładną foliówkę, żeby mógł się do niej zapakować i wyjść.
<laughs> Reklamówkę idziemy mu kupić.
<laughs> Albo dokupmy mu pięć sztuk, żeby był sześciopakiem. <laughs> Nie ma.
Siema! Devon!
Dziwne rzeczy się działy się w tym mieście. To na pewno zmiana klimatu. A, 100%.
A, faktycznie.
Aha, przyszliśmy tylko pogadać z nimi, idziemy nagle do tego, do sąsiada.
A, no właśnie, do sąsiada musimy iść pogadać, Krystian.
Nice! W ogóle, Ola, spójrz na te domki, one mają buzię.
Chciałam ci <laughs> powiedzieć, że wygląda jak buja właśnie.
<laughs> O, siema, Ola.
Ja nie chcę tam iść. Ja zmieniłam zdanie.
Siema, sąsiad.
Okej. Krystian, ja nie chcę tam iść. Nie.
No, Krystian! No dobra, małymi kroczkami. Mhm.
Siema, kto to?
To jego nowy kolega.
Kto tam? Widziałeś mojego nowego kota?
Kot!
Nie jest wspaniała? Ta, super. <laughs> Idziemy do babci Ola.
Boże, to się obraca do mnie! To się obraca do mnie, ten kot.
<laughs> To jest jego kot, tak.
O nie.
Cudowny kot.
Co będzie z babcią nie tak?
Babciu, widzę pajęczyny.
O Boże, nie, ja tam nie...
Babciu.
Nie, dobra, idę spać. Idę spać, ja nie idę tam.
<laughs> Olu.
Nie, Krystian, tam były pajęczyny.
Olu.
Ja bardzo nie lubię pająków. Chodź, chodź, idziemy spać.
Pająków? Tata dalej jest kolą? Siema, tata.
Tak, a gdzie mama? Gdzie mama? Znowu tynk nakłada z tyłu.
<laughs> Tynki robi.
Dobra, idziemy spać.
Elewację.
O, dobra.
Tak jest. Dzień piąty. W ogóle fajnie, że w ciągu dnia nic nie jemy, nic nie pijemy, tylko przejdziemy się kilkadziesiąt kroków i do spania.
A po co? Na co to komu? No znowu nie możemy spać. Boże!
Dzień piąty.
Zupełnie jak w prawdziwym życiu. O!
O, siaro-biało się zrobiło. Kolory mi wyszły z oczu.
Mi też.
Tata, czy dalej jesteś Bloxycolą?
To
Utożsamiasz się jako Bloxycola?
tak widzą osoby z wadą wzroku, Krystian?
O, tata się nie utożsamia już jako Bloxycola.
Nie ma taty.
Co teraz?
Nie wiem, ale tak jakoś cicho jest.
Do babci!
Do babci?
Nie mamy żadnych zadań, więc nie wiem.
Okej, zaraz nam coś wyskoczy na twarz, jest za cicho.
Babciu! No dobra.
Babciu! Pewnie nikogo nie ma, nie? O to chodzi. O nie. Krystian.
Nieskończoność nie odpoczywa. Chyba.
O nie.
Rozbita i zapomniana.
Poczekaj na mnie.
Czas rozwija wszystko.
Dobra, wiemy, że coś się dzieje! Pokażcie, rzućcie w nas już tym jumpscarem!
Tak? To się pojawiło. Tak.
Okej, dobra. No, halo?
No i co? I mamy się tak rozglądać. Twój czas. No mój czas, no. No twój czas, mój czas, nasz czas, nic.
<laughs>
Aha, no to jednak czas czy nic? Zdecyduj się na jakąś wersję.
Nic.
Jednak nic, bo czarny ekran się robi. To powinno być napisane black, czyli czarny.
A może jest napisane, tylko jest na czarno.
Czy my już znowu poszliśmy spać? Mhm.
Halo?
Teraz będzie napisane nic.
Horyzon? Nie, nie, jest napisane horyzon. Wow!
U mnie nic nie jest napisane.
Nie masz nic napisane?
A teraz jest The Horizon.
Kwiatki!
Że Animal Crossing?
Szejmina szukamy. Nie, nie, to są Pokemony, to jest taka łąka z kwiatami, gdzie Shaymin siedzi, wiesz?
Taki jeżyk z generacji.
A gdzie ty jesteś? Bo ja się poruszam tu.
No ja idę do przodu przez kwiatki. Widzę jakąś kostkę przed sobą, jesteśmy sami.
Aha. A, nie poczekałaś na mnie, ty gnomie.
Ale nie, ja stałam w miejscu cały czas. Zaczęłam iść dopiero w momencie, kiedy powiedziałeś, że tak, ja już jestem przy łóżku.
Widzę łóżko!
Cześć, łóżko.
A tam dalej jest nagrobek.
Idziemy spać. Czy my umarliśmy, bo nie mogliśmy spać? Czyj to jest nagrobek?
Podchodzę do grobu.
Ja też tu podchodzę.
Kliknąłem na grób.
Dobra.
Ładuje mi grubola.
Ja też.
Ładuje mnie do grobu.
Ja też się ładuję do grobu.
O, mam obudzenie. Achievement. Jestem na ławce przy jakimś gościu.
O! Czy my jesteśmy w niebie, Krystian?
Nie wiem. Siema, bąbel.
O!
Czasami zastanawiam się, co jest poza tym miejscem. Strach trzyma mnie tutaj.
Piękne usta ma.
Jojo. Is that Jojo reference?
O, znowu można z nim pogadać?
Czy ja mam po prostu skoczyć? Mam znowu z nim pogadać?
Aha.
Nie pamiętam nawet, jak się tu dostałem.
<laughs>
Czy mam rodzinę? Imię? Życie? Czy to wszystko było tylko kłamstwo?
O, powinniśmy iść.
Powinieneś iść, nim będzie za późno.
Okej, czyli zgaduję, że
Gdzie mam iść? Do wody?
tu jest takie do skoczenia. Chyba skoczyć musimy.
Wow!
Hopa!
Hopla!
Wii! W dół!
Woo! Teraz spadnę do łóżka.
Może poszliśmy spać, może to nam się tylko śni.
Bad ending.